Hejta, cześć, witajcie w trzecim już odcinku z serii Zagrajmy w Shenmue. Czas, dobra, 3-3. O nie, no tego chciałem uniknąć, no trudno. Przy okazji piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym rozpoczynał każdy odcinek od przywitania w menu. Właśnie to muszę porządnie usiąść, chociaż to będzie ciężkie na takim niewygodnym krześle. Czy wolicie, abym już dłużej po prostu jechał? Więc dobra, jednak lekko jeszcze przyciszę. Dobra, teraz mam nadzieję, że nie będzie za głośno i że wszystko będzie ok. Dobra, gram na nowej wersji. <coughs> Przepraszam, emulatora. Więc powinno po prostu być. Przy okazji ustawiłem już godzinę. <coughs> Kurczę, chrypka. Dobra. Nie powinniśmy mieć problemów graficznych. A przynajmniej większość powinna się zmyć. Działa notes. Och, coś tu było nie tak. Dobra. Ale tu mamy, już pokazuję, tak. Notes działa już po polsku. I od razu sprawdzę, na czym my skończyliśmy. Manpeken Ramen, Caesars Taylor i Toisan. Dobra, to jeszcze tam szybko rage'ujemy. Chociaż jest już późno, piąta. No, a skoro już zamknęli Manpoken Ramen, to coś mam takie... Co to było? Chwila, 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 wróć, wróć, wróć. Co to było? No kurde, gadaj. Uokichi Seafood. Nie. Chyba do jakiegoś seafoodu też mamy iść, ale... Przypuszczam, że nie do tego. Czy to jest on? Jezu, nie to. Mi chodzi o Command Bakery. Chwila, gdzie my mamy iść? Jeszcze raz. Raises Barber. Tu. Maeda Barber Shop. O właśnie. Open, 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 szybko, bo zamkną. Dobra. To jednego będziemy mieli z głowy. Manpoken Ramen zrobimy jutro.
Excuse me.
Hi.
I'm searching for members of the Three Blades.
The Three Blades? Ryo, how come you know about them?
Tao-san from Ajiichi told me. He said I should ask you about them.
Is that so?
Will you help me, Maeda-san?
Sure, of course. Go down past the hamburger place.
You mean Funny Bear Burgers? Just past the vegetable stand.
Yeah. There's a barber shop down there called Liu Barber and Hair Salon. A Chinese couple runs it. They're a Three Blades barber shop.
Tao-san told me it's closed.
Yeah. I hear their grandfather was hospitalized, but he's set to be discharged within the next couple of days. Perhaps today even.
Is that so? Well, I'll try there.
Tak, i dowiedzieliśmy się, że jednak tamten jakby czwarty zakład, czyli fryzjer, którego tam niby dziadek problemy miał, no już w porządku i powinni już dzisiaj otwierać. Tylko że niestety o tej godzinie to już chyba raczej zamykać. No, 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 biegnij, biegnij na fullu. Tak dobrze nie pamiętam, gdzie to było. Tu patrzcie, jaki punk. Boję się quick time eventów, bo na pewno coś zwalę. To jest Ajichi, nie? Tak, Chinese Restaurant. Ale ten barber gdzieś jest w pobliżu. Kurczę, tu jest jakiś bar. Nie, nie, tu nie. To jest ten Manpetl Ramen. Tu jest bar. To nie. Tu jest też Yokosuka. Chwila, my jesteśmy tu na tym czerwonym... Tu, nie. You are here. O kurde. A szukamy czego Barber Maeda? Tobacco. Gdzie on jest? Barber Liu. Ale to co to jest to czerwone? Nie, chwila, tu są apartamenty. No nie słuchamy ich, idziemy tędy. Aaaa! Od kiedy to się wjeżdża na przechodni? O, jest, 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 jest. O, chyba zamknięte już. Nie, open. FBI, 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 FBI. <coughs> Liu Barber and Hair Salon.
No, excuse me.
You, son.
Hello.
Welcome.
How would you like your hair today?
I'm not here for a haircut. I came to ask about people from China.
No ale problemy z napisami dalej są.
And you are?
I'm Ryo Hazuki, of the Hazuki Dojo in Yamanose.
Hazuki-san?
Darling, you saw it in the paper on that snowy day.
Ah, I understand you've gone through a lot.
I'm looking for a Chinese man who goes by the name Lan Di. Tao-san and the others of the Three Blades said that perhaps you'd know.
So, Tao-san referred you to us.
Well, I'm a second-generation Chinese, so I don't think I can be of much help.
Maybe they meant your father.
Oh, I see.
He is...
My father's 80 years old.
Uuu.
He owned a shop in Yokohama from before the war. Maybe he knows.
He's been in hospital for the flu and was just discharged yesterday.
He's been through a lot, so we've kept it closed for a while.
Is he all right?
Oh, he's much better now.
Perhaps he's exercising in Suzume Park.
Suzume Park?
He walks once around Obuita and eats at the soba restaurant every day.
Thank you very much. I'll try there.
Tak, i nie jestem pewien, czy to nie jest właśnie ten dziadek od Shadow Stepu. Tylko teraz do Suzume Park. Którędy by tu było najszybciej, bo nie chcę was tu wlec, ile jest 40 czy 46 to jest? 40. No, ciemno mam w pokoju. Sakuragaoka. Nie, nie, nie. My jeszcze do Sakuraga, chociaż tędy by było chyba łatwiej przejść potem. Ale nie, dobra, darujemy sobie. Lecimy okrężną drogą. Bo z tego co pamiętam, dziadek przysiaduje tylko w nocy tam. To i tak nam dużo nic nie da. Dobra, zbliża się szósta. O siódmej się włącza animacja nocy. No nie. I powiedzą mi, że ja na nich wlazłem. <coughs> No nie, tego nie znoszę. Jak mi się jeszcze... Człowiek okej, ale nie taki wredziol na motorze. A Suzume Park jest tutaj. Prawda? Suzume Park, tak.
Are you Ryu-san?
Yes, I am.
Nie, to chyba nie ten.
And you?
My name is Ryo Hazuki, from the Hazuki Dojo in Yamanose.
Na pewno nie.
Ah, I've heard what happened to your father. My condolences. What can I do for you?
I'm looking for a Chinese man who calls himself Lan Di. Three Blades members like Aji Ichi's Tao-san suggested that perhaps you might know.
Ah, you know of the Three Blades.
I know it refers to the three professions, barbers, cooks, and tailors.
That it does. Did you know that the proud elite of these professions were also imperial bodyguards, protecting emperors from assassinations with their razors, knives, and scissors?
About Lan Di?
I gather by his name that he is most likely a member of a Chinese black market cartel, or perhaps even the Chinese mafia.
Would they be here in Yokosuka?
They have developed a base in the harbor to bypass customs and expand their activities.
Przepraszam.
Try asking some of the sailors in the vicinity. They're bound to know more.
Sailors? I'll look for some. Thank you very much.
Good luck.
Okej, on nam powiedział mianowicie, że Landy kojarzy go jako jakiegoś gościa powiązanego z chińskim kartelem albo nawet mafią. One są bardzo wredne, te w tych niebieskich, którą właśnie minąłem. Chyba z nimi też jest jakaś nawet nie tyle walka, co po prostu quick time event. Dobra. I ja już chyba daleko zaszedłem. Za daleko jak na to, co powinienem w pierwszy dzień. Teraz się spytamy o Taylorów.
Ono-san.
Oh, it's you, Ryo. I heard you had a hard time.
Yeah.
Are you okay now?
Yes, I feel a lot better now.
Don't overdo it.
Ty. Ty gadaj o Taylorach, może ten...
What is it, kid?
I need to ask you something.
Forget it! Who the hell do you think you're talking to? You frontin' with me?
I've got a question for you.
I got nothing to say. Kiss off, twit!
Ty bo cię punchnę, ty. Bierz przykład z tego, z kumpla, który jest bardzo miły.
Ono-san.
Hey, Ryo!
Do you know any place where sailors might hang out around here?
Sailors? There should be a lot of them in the bars around here at night.
Bars. Thank you.
Właśnie, w barach. Jednym z takich barów jest to.
Ain't got time for punk kids. Get out of here.
I oni dopiero otwierają o 7. Wejdziemy do tego baru. Już otwarli. No a tamto to... <clears throat> Z tamtym to będzie problem. Dlatego wiecie co, poczekamy sobie może na
Excuse me.
What?
kolejny dzień i dopiero wtedy.
I'm looking for a place where sailors hang out. Do any sailors come here?
Sailors? They don't come here.
I see.
Again? What is it this time?
Nothing.
Well, if that's all, I'll ask you to go on home then.
All right. See you later.
Impreza! Dobra. Walić to. <coughs> O, i teraz się włącza w nocy taka muzyczka, która może nawet trochę przerażać. A dobra, trudno, najwyżej będzie porażka i zrobimy to w kolejnym odcinku, gdyż nas pokonają. W momencie, gdy nas tutaj pokonają, to chyba nic się nie dzieje. Nie, nic się nie dzieje, tylko trzeba przyjść kolejnego dnia. Dobra, jest. O, i włącza się sekwencja nocna. <coughs> Dobra, wbijamy. O lol. No, ja pierniczę. O, to będzie tragedia.
Get out of my way.
Ja się tak boję tych quick time eventów.
What? Go home! Oh, hey, you! Ooh.
Okej, czyli klawisze na Dreamcastie sobie teraz przypomniałem, były rozłożone tak samo, tylko kolory inne. Ach, dobra. Tu się dowiemy wszystkiego, co nam potrzebne, tak podstawowe. Ach. Jest to bar Heartbeats. Do niego więcej nie możemy wejść, z tego co pamiętam.
Welcome.
Here you go! Milk's perfect for a schoolboy, I'd say.
Are those guys sailors?
Maybe.
I'm looking for sailors who work with Chinese ships.
No tego pana zapamiętajcie.
What are you, some kind of TV detective or something?
Back off!
You little punk! You looking for some of this? You stupid!
Już?
That's enough.
O lol, to było takie łatwe.
You put on quite a show, boy.
I'm looking for info about a Chinese cartel.
Nie, to łatwe, serio.
I'll tell you.
What?
In return, you don't show your face here again.
Okay.
Look for a guy named Charlie.
Charlie?
He deals in smuggled goods. He's well known in the underworld. He should know about the Chinese cartel.
Where is he?
He loves his hog. Try asking at the motorcycle shop nearby.
What's he look like?
He always wears shades and a black leather jacket. And he's got a tattoo on his arm.
A tattoo on his arm?
Enough talk.
Nie znoszę, jak Rio powtarza wszystko to.
Now get out!
A tattoo on his arm. Chyba usłyszał. Nie wiem dlaczego, ale Action pokazuje więcej klatek niby nagranych. Odkąd teraz zmieniłem ten, więc... Tak. To od razu z tym pogadamy.
Ono-san.
Hey, Ryo!
Do you know a guy named Charlie?
Charlie?
You know him?
He's such a poser. Thinks riding a hog makes him look cool, but it don't. He ain't a real biker.
Do you know where he lives?
No idea. He only stops by sometimes. Oh yeah, go to Tsuruoka's place.
You mean Tsuruoka-san at the jacket shop?
I heard Charlie goes there sometimes.
Thank you.
Ten sklep już niestety chyba jest zamknięty. A już, że już się 8 zbliża, to będziemy wracać do domu. Ten sklep był chyba tutaj, nie, u Wakichi to było to. Seafood. Tak, a w nocy zawsze babka stoi.
Honey-san.
Hi, Yo.
Do you know a guy named Charlie?
Charlie?
He wears a black leather jacket and a pair of sunglasses.
Sorry, I don't think I know him.
I see.
Czy to jest toalet? Nie, tu, odwróć. Nie, to jest Turitas Military. Szczerze? Za chwilę stracę fabułę. <coughs> Znaczy się... <coughs> A to jest takie miejsce, w którym możemy poćwiczyć chwyty wszystkie. Gdyż quick time eventy też są, ale są też po prostu sceny walki, które są dużo trudniejsze. Dlatego nie lubię ich, no ale... Chwila, czy jest tu ten fajny dziadek? Nie, tu jest jakiś taki pierdol. To mam gdzieś, dobra. Zapiszemy sobie.
Dobrze idę. O, a to są nasza dwójka kolegów, których poznamy później.
Got a minute?
Huh? Get out of my space, schoolboy!
Nie, nie to. Tego.
Hey, you.
No.
Man, jerk off, don't make.
To chodź, no to powiedziałaś.
Yo.
What is it?
A, teraz nimi nie możemy. No taka banda tradycyjnych, banda chuliganów tradycyjnych. No im bardzo często dajemy w dziób, tak samo jak tej dwójce przed barem. Zresztą się postacie bardzo często powtarzają, które lejemy, bo jakoś są tam powiązane, ale na przykład wcześniej czegoś nie powiedziały i tak dalej. I właśnie drugiego dnia, jeżeli jeszcze zdążę, tylko sprawdzę, która godzina, pip, pip, 5, 2, 3, 3, no 20 minut, nie, to już będzie ok. Więc zapiszemy tylko, a w kolejnym odcinku już zmierzymy się właśnie z tą dwójką, jeżeli dobrze pamiętam. Z lecącą na nas piłką, chyba też tak to było, czy to innego dnia, nie pamiętam aż tak dobrze. A chodziło mi o to, że zacznę tracić fabułę w tym sensie, gdyż tak, mówiłem, że byłem młody i przeszedłem tą grę. Ja miałem własnego Dreamcasta tylko do momentu Charliego. Serio, dalej jej nie przeszedłem. I nawet go nie pojmałem, bo go tam się potem przesłuchuje. Bo ogólnie gra jest na trzy płyty podzielona, ja ją wtedy miałem na jednej, bo ja miałem ją chyba nieoryginalnie zgraną. No. I ten. <coughs> I dlatego fabuła mi się straci. Tu, jak przechodziłem, to przeszedłem do płyty drugiej. Ale całej też nie przeszedłem. Więc dobra, tu nie mamy jeszcze po co chodzić. Aczkolwiek zaszedłem dość daleko na tej drugiej płycie. Więc nie powinno być masakry. <coughs> Tak, Hezuki Residence, Main House. Ta rezydencja się dzieli na rezydencję całą, czyli jak wchodzimy do ogródka, no i główny dom. Tu mamy też telefon, możemy zadzwonić do kogoś. A co tam? Wydłużymy odcinek, podglębimy sobie. O, ale zgaduję, że tu nie ma... O, jest. First page. Okej. 0468 225508.
Zapomniałem numeru. 0468 22 546. Chyba jakoś tak 0 4 6 8 2 2 0 5. Teraz 5 5 czy 5 6? 5 5 damy. Jak zły to trudno, w następnym odcinku zadzwonimy, bo różne wiadomości są.
The phone number you have dialed is no longer in service. Please check the number and try again.
Czyli chyba niepoprawny. Dobra, darujemy sobie w takim razie rozmówkę. Idziemy już tylko zapisać. Tutaj w domu jeszcze może w kolejnym odcinku poświęcimy taki więcej czasu jednak na poszukanie tego, co... Obejrzenie, co jest w samym domu, gdyż jest tu trochę do zwiedzania, można dla kotka wziąć do żywienia i tak dalej. Dobra. W nocy automatycznie samo się nam pojawia trening. Ustawimy sobie trening na wszystkie ruchy. Pośpimy. No, a raczej zapiszemy. Czekajcie, to jest to tak. O, to nawet doszedłem do dysku trzeciego. No patrzcie. Dobra. A prześpienie się to już zostawię dla siebie, więc pozdrawiam was. Extra gracz.pl i moja kochana klawiatura.